Rzeczy, które każda dziewczyna trenująca na siłowni powinna wiedzieć o leg pressie. Przede wszystkim musicie pamiętać, że ta maszyna nie celuje tylko w pośladki, ale też w wasze mięśnie czworogłowe, czyli w przód uda. Jest to ruch, który trochę przypomina przysiad, jednak mamy tutaj mniejsze wymogi stabilności. Tutaj przede wszystkim mamy do ustawienia fotel. Ustawiamy go tak, abyśmy mogły po prostu wykonać ruch w pełnym zakresie. Następnie siadamy sobie, ustawiamy nasze stopy na platformie. Ustawiamy ją trochę szerzej niż na szerokość naszych bioder. Później odblokowujemy maszynę, czyli tutaj w moim przypadku wypychamy platformę w górę, a następnie przekręcamy te uchwyty w bok. Chwytamy się uchwytów dla większej stabilności i zaczynamy ruch. Schodzimy sobie w dół w naszym maksymalnym zakresie, pamiętając o tym, aby nie kierować kolan do środka, a następnie wypychamy ciężar w górę, kontrolując, aby nie wykonać przeprostu kolan. Pracujemy sobie do pełnego wyprostu, ale nie do jego przeprostu.